Siemano, Paweł, labtrekking.com z tej strony. Witam, jest Bushcraft Trekking i są ludzie. Jest Przemek, jest Daniel. Dowodem jesteśmy na to, że na grupie Bushcraft Dolny Śląsk jest ekipa, która potrafi się skumać, zgrać, spędzić ze sobą noc. Zobaczymy. W większości się wspólnie nie znamy. Nie wiadomo, czy wszyscy wyjdziemy z tego lasu. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Ale jesteśmy optymistycznie nastawieni. Są nawet dwa sierściuchy z nami.
W razie czego noże są naostrzone, będziemy walczyć.
No. <laughs> Są nawet dwa pieski z nami.
I to nie jeden.
Jesteśmy w bardzo przyjemnym zielonym lasku. Ptaszki ćwierkają. Mamy nadzieję na miłe spędzenie popołudnia oraz nocki. Także zapraszamy do oglądania kolejnego odcinka raz, raz. W programie Beer Review Time dzisiaj będzie skupnych piwek. Takie coś.
Dokładnie.
Nic specjalnego.
Możesz albo tak, znaczy, wiesz co, wrzątkiem się generalnie nie zalewa, nie?
Żałuję, że nie wziąłem szkiełka do tego. Mam nadzieję, że szkłem do lasu nie będę wchodzić.
Nie może być 100 stopni, bo parzysz ją i jest wtedy taka, czujesz to jak pijesz, nie?
Zwłaszcza efekt spienienia poprzez ten azocik, który tam jest zawarty.
Że jest taka przeparzona.
No, fajna, fajna sprawa, taki Guinnessik staucik w pojemności 440 ml.
A zalewasz tak od 85 do 70 stopni, nie? Ale ja już piję rok ją, a dopiero teraz sobie kupiłem ten, żeby zobaczyć w ogóle, wiesz, w jakiej ja zalewam tak, bo ja sobie zalewam termos i po 6 minutach, gdzieś tam wyczytałem, że po 6 minutach już jest mniej niż 90 i wtedy sobie zalewam i...
Standard w sieciach żabkowych, więc jedno z lepszych piw w żabce. Normalna sprawa. Jeśli ktoś ma smaka na staucika, jak najbardziej. Beer Review Time.
A jak robisz na zimno, to się nazywa terere, nie?
Dzisiaj na skromnie, z jednym kupnym piwkiem, reszta własnej roboty.
I wtedy woda z lodówki albo nawet z zamrażarki, lód to jeszcze i...
Nie ma co się chwalić. <laughs> Zobaczymy, co tam w ogóle wyszło.
No.
Uważone zostało.
I właśnie też sobie nastawię kamerę.
Jak ktoś lubi, to... To są korzenie, to ciężko trochę.
Dlatego właśnie jest zaostrzona ta łopatka, że po prostu spokojnie możesz wbijać i przecinać.
Nie, nie, ja to po prostu mówię, żeby nie było przed kamerą, że słaby jestem, nie?
Napinanie mózgu. Las ma to do siebie, że w okolicach godziny 20, nawet gdy ciemno robi się gdzieś koło 21 i później, w okolicach godziny 20 panuje już taki sympatyczny półmrok, jak teraz widzicie. Delikatnie tracimy światło, tracimy, wow, ale rano je odzyskamy. Wow, prawda objawiona. Puh. <laughs> No nic, obozowicho wygląda jak wygląda, wygląda naprawdę kozacko, moim nieskromnym zdaniem. I przygotowaliśmy miejsce pod skromne ogniseczko, co też widzieliście, mam nadzieję. Jest naprawdę, naprawdę fajnie. Dwóch nowo poznanych kolegów, Daniel i Przemek. Jesteśmy na rewirach tutaj, powiedzmy, jednego z nich. I wygląda to całkiem, całkiem ciekawie. Cieszymy się, że takie zaproszonko padło, że padła idea i wszystko to powstało przez grupę Bushcraft Dolny Śląsk, grupę facebookową, na której wszyscy jesteśmy. Dla jednego z nas, dla Daniela, jest to pierwsza noc, taka plenerowa, chociaż chłopak ma już dużo, dużo schodzonych gór i w yachtingu, więc pokrzepiam go, że to nie jest pierwsza noc.
A kolejna gdzieś tam. Zresztą nieważne, pierwsza, następna, ostatnia, setna. Nieważne, ważne, że jest tutaj z nami i ważne, że się fajnie dzieje. Czekamy na lekki tutaj mrok, żeby sobie rozpalić malutkie ognicho i przygotować na nim kolację. Wszyscy już głodni, czekamy na to. I jest naprawdę kozacko. Las jest totalnie zielony, totalnie jaskrawo wręcz zielony, a rano promienie słoneczne zrobią tu jeszcze większą robotę i będzie naprawdę pięknie. Także lecimy zaraz z rozpalaniem ognia i z długimi Polaków rozmowami przy ognisku bez końca. I to, co tutaj Państwo mili widzicie, ziemnioczki zrobione na żarze. No i tam sami już żywo zainteresowany jest tematem.
Po godzinie pieczenia, zobaczcie, mięciutkie. Bardzo, bardzo dobre. Smacznego.
Smacznego. My się żegnamy. Dobrej nocy życzymy, jeśli ktoś właśnie zamierza iść spać. My za chwilę idziemy.
Chyba ty.
Chyba ty. Jest z nami Daniel, który nie zamierza iść dzisiaj spać, będzie pilnować ogniska.
Nie ma szans.
<laughs> A więc A więc także... Oho, właśnie sroga gałąź się przełamała. No, petarda, petarda, ogromna gałąź upadła. No nic, jako że filmiki z tych wyjazdów nie są kwintesencją tych wyjazdów, a jedynie jakąś tam skromną pamiątką, to tylko dodam, jak się tutaj spotkaliśmy. Już wcześniej mówiłem, że za pośrednictwem grupy Bushcraft Dolny Śląsk wczoraj w okolicach południa Artur z Przemkiem już tu przyjechali. Natomiast ja z Danielem dojechałem około godziny 17. Chłopaki już przez pół dnia sobie robili obiadek na samotnym wilku, także nie ryzykowaliśmy z ogniem. Na noc porządnie zabezpieczyliśmy miejscówkę, zresztą ostatnich kilka dni mocno padało, jest tu spora wilgoć, mokre drewno, zrobiliśmy sobie małe ognicho, tylko po to, żeby coś tam sobie ciepłego zjeść. No i co? I bardzo mile, przyjemnie spędziliśmy tutaj czas. Noc, jest godzina prawie 10 rano, wszyscy jeszcze śpią, ja już kurczę mnie nosi, słucham sobie tutaj odgłosów lasu. No i jest pięknie, jest kolorowo, jest światełko <laughs> do nieba i jest naprawdę bardzo, bardzo zacnie. Także dzięki Przemku, dzięki Danielu, dzięki również Arturze za tą wspólną przygodę. Zachęcamy też innych ludzi z kanału Bushcraft Dolny Śląsk do dziś zbierania się w grupy i wypadania na łono natury. My natomiast zaraz, mam nadzieję, jakieś śniadanko i powoli zawijamy się do domów, żeby spędzić jakoś niedzielę jeszcze w rodzinnym gronie. Przyrodnicza zagadka. Co to jest? Odpowiedzi w komentarzach. A? W odległości od drzewa około metra. Takie coś.
Na kanale u Artura. Pierwsza nocka w lesie było... Polecam.
Jak tam ten? Mógłbyś jeszcze u mnie? Pierwsze impresje? Tak, żeby zachęcić przyszłych bushcraftowców na wypady. Czy pierwsza noc to jest tragedia?
Tragedia, naprawdę. No chłopaki tutaj byli naprawdę mocno wystraszeni, ale jakoś tam musiałem ich trochę wspomóc. Dałem radę, jestem dobrym psychologiem, także...
Jesteśmy ci wdzięczni. <laughs> No i tak, miejsce, w którym stoi pies, tam właśnie było ognisko, zgodnie z filozofią Leave No Trace. A tam profesjonalna obierka ziemniaków. <laughs>
Nie na jednym obieraku pan pracował.
Oj nie. Od 25 lat obieram ziemniaki.
W McDonaldzie na frytki.
Zaskoczyła nas totalnie upalna pogoda. A wbijamy się zaraz w samochodzik i wracamy sobie do domu. Bardzo pozytywny wypad. Już kilka razy mówiłem to na tym filmie. Dziękowałem już chłopakom. Pożegnania nadszedł czas. Nie wiem, czy dojdą do mnie, chyba nie. A to gbury. <laughs> Nic, trzymajcie się. Pozdrawiam. Dzięki za oglądanie tego odcinka i do następnego. Hej!